Ach, witajcie, dzisiaj wspaniały dzień, jakbym mógł, to bym wstał o szóstej i tak wstałem o szóstej, ale wstałem specjalnie po to, żeby usiąść na krawężniku i czekać na kuriera. Dzisiaj była premiera Nike Hypervenom dwa i wraz z tym modelu oczywiście Hypervenom Phantom, Phantom dwa, o, żeby było precyzyjnie. Słuchajcie, kurier przyniósł mi tak z godzinkę temu i jak tylko mogłem, to przyszedłem sobie nagrać filmik. Specjalnie nie patrzałem, co jest w paczce, nie patrzałem, znaczy spojrzałem, dobra, buty są, to są te, ale nie oglądałem sobie ich tak, żeby razem z wami podzielić się takimi pierwszymi emocjami, żeby mi jeszcze te emocje tak nie opadły, żebym był ciekawy, co tutaj się zmieniło, co się zdarzyło, co, co zobaczymy. Okej, dobra, więc tak nie mogę się już doczekać, więc nie będę więcej gadał. Hypervenom Phantom dwa, proszę Państwa. Jak zawsze nie w moim rozmiarze niestety na razie. Recenzja na pewno będzie i na pewno jeszcze nie raz, nie raz będzie się ten model w najbliższym czasie przewijał. E, Dzisiaj, jeśli z jakiegoś powodu nie zauważyliście, to jest konkurs e, na fanpage'u tepy kropka p l Izaki. Jeśli się polajkuje wszystko, co tam było do e, wrzucone na temat Hypervenom Phantom dwa, to można wygrać komplet odzieży, taką jaką Neymar ma na, na grafikach. No, oczywiście ona jest tam związana, ma taki design podobny do korków. Ok, taki szybki unboxing, bo tutaj yy, lecę, lecę do przodu, a nie robię tego, co zawsze powinienem. Yy, dwa buciki, mamy F G yy, z tą grafiką, która tutaj jest. Tutaj jest jeszcze taka plakietka, o której już wcześniej trochę wspominałem w artykułach, ale jeszcze powiem. W środku, żebyście widzieli, nie ma niczego więcej, poza jeszcze oczywiście workiem. Zobaczymy. W międzyczasie przyszedł mi tu jakiś W F, ale mam nadzieję, że nie będą hałasować i będziecie ładnie słyszeć. Woreczek taki ze wzorkiem. Tadam. Dobrze, woreczek, woreczek. Przechodzimy do konkretów. Buty. Podeszwa F G, jak widzimy tutaj mamy ten taki fajny design, który nieraz się przewijał, chociaż stosunkowo niedawno go poznaliśmy. Yy, chyba dlatego, że część przecieków dotyczyła tego niższego modelu. Yy, jak wiecie, nie wiem, czy to równolegle, czy to dzisiaj startuje, czy teoretycznie dzisiaj na Nike kropka com to jest dostępne. Jak wrócę do domu, to tam z ciekawością zobaczę, ale będzie niższa wersja, nie wiem, czy wszystkich kolorystyk, czy jednej, ale jakiś tam Fade, czy coś takiego. Nie dam głowy sobie uciąć, czy to był Fade, czy nie Fade, który będzie miał też skarpetę, ale będzie właśnie to jest jeden z tych tańszych. On będzie stosunkowo tani w porównaniu do tych Hypervenomów.
Dobra, trochę jest zmieniona, może o tym, o tym, co to jest w ogóle Hypervenom dla tych, którzy trafili na ten filmik i w ogóle nie znają tepów i nie znają mnie, nie wiadomo dlaczego, bo interesują się korkami, to powinni. Hypervenom wyszedł z dwa lata temu, niecałe, bo on gdzieś tam wyszedł bodajże w sierpniu. Pamiętam, że kiedy Barcelona grała z Lechią Gdańsk, to leciały te reklamy jeszcze tam na telebimach. Byłem na meczu i leciały reklamy pierwszego, pierwszej kolorystyki. Taki but teoretycznie stworzony dla nowego gatunku napastnika, tak to było nazwane. Gdzieś tam marketing toczył się wkoło wszystkich takich napastników ze świata zwierząt, czyli ostatnio mieliśmy tego pająka w Transformach. Filmik znajdziecie gdzieś tam na kanale, już nie będę go podlinkowywał, bo się śpieszę, żeby wam to pokazać. Na początku był wąż, dobra, mniejsza z tym. Gra tam w nich Neymar, Lewandowski, który w międzyczasie od czasu, kiedy Hypervenomy powstały, on przeszedł na Hypervenoma z laserów z serii T dziewięćdziesiąt, to gdzieś tam i on ewoluował sportowo i zresztą widzieliście na pewno lewego w grafikach w artykule prezentującym oficjalnie ze strony Nike Hypervenomy nowe. Co tu mamy? Do szczegółów. Cholewka jest całkowicie zmieniona, nie ma już tych tak jakby plastrów miodu. Jest to coś zupełnie innego. Teoretycznie mówiło się o tym, że to jest Nike Skin i Nike Skin za każdym razem jest trochę inne. I teraz przychodzi nareszcie ten moment, kiedy jestem w stanie zweryfikować, czy jest faktycznie inne, czy nie inne, bo z grafik to wyglądało bardzo różnie. No i przede wszystkim mogę Wam to yy, powiedzieć, co nale-, czego należy oczekiwać, przynajmniej do momentu, kiedy nie weźmiecie ich do rąk. Albo też, yy, no jeśli kupujecie online, w Ergolu na pewno niedługo będą. Szczerze powiedziawszy, przed chwilą dzwoniłem, żeby się dowiedzieć, ale się nie dodzwoniłem. Sznurówka mi się zaplątała. Ja chcę sobie dogłębnie, mocno rozwiązać, żeby zobaczyć, jak to w środku jest zbudowane, bo jak wiecie, no jest to trochę zbudowane inaczej niż poprzednie buty z Dynamic Fit Collar, czyli z tą popularnie zwaną skarpetą. Nie są one takie jednolite, tylko tu, tutaj mamy ten odstęp. Normalnie nie mieliśmy, normalnie była jakaś tam warstwa nałożona na skarpetę i z tego, z tego wychodziły sznurówki, a tutaj mamy tak jakby się, by się wydawało, że zwykły but, a ta skarpeta jest w środku i zobaczymy, o co tutaj chodzi. Wyciągam wkładkę. Się nie założę na nogi, nie powiem wam jak, jak to się prezentuje. Przynajmniej na razie. Wyciągamy, wyciągamy. Ok. Może wyciągnę też wkładkę, tak dla samej bajerki, tylko żeby wam pokazać, wkładeczka wygląda tak. Ciach, ciach, ciach. Yy, dobrze, jak to jest zrobione?
Wydaje się, że wewnątrz, no nie powiem, że dokładnie tak samo, bo ja też nie pamiętam, jak na dotyk taki palców mm, czuło się od środka cholewkę. Wydaje się, że jest mniej więcej to samo. O, pierwsza zmiana ciekawa, którą zauważyłem, której absolutnie nikt wcześniej nie, nie wyczaił, jest taka, że zobaczcie, nie ma tutaj tego tylnego usztywnienia, które mieliśmy w Superfly i Magistach. Tego nie ma. Yy, Normalnie wiadomo, że tak gdzie, gdzieś w którymś momencie ta skarpeta musiała się łączyć i ona pewnie się łączyła pod, pod tym paskiem, a teraz łączy się tutaj. Jest to tak no, bardzo ładnym ściegiem, niemal niezauważalnym zrobione. I wydaje mi się, teraz trochę zdradzę, będzie yy, lada moment, na dniach już napisałem recenzję Superfly cztery. Jedynym, jedynym małym mankamentem, czymś co się gdzieś tam pojawiało w Superfly, było, że zakończenie tego paska, ono gdzieś tam uwierało. I tam napisałem w tej recenzji, yy, przeczytacie, że no jest to coś takiego, co na pewno niewielu się zdarza, że przy odpowiednio cienkiej skarpecie jest to tam odczuwalne przez tydzień czy coś. No tutaj widać, że nawet na takim szczegółem popracowano. Jest fa- fajnie jest to pokazane, że znaczy pokazane, fajnie jest pomyślane, że to łączenie jest w miejscu, w którym teoretycznie najmniej kołnierz uciska yy, kostkę, czy tam stopę, bo jest tutaj kostka, tutaj mamy kość i tutaj jest takie wgłębienie i tutaj nie powinno uciskać. Więc fajnie przemyślane. Yy, no i już pierwsza taka rzecz, którą zauważyłem i robi wrażenie. Yy, fajnie jest poprowadzony tutaj miejsce łączenia Nike Skin. I teraz mogę powiedzieć, że faktycznie to jest Nike Skin, to jest też taka cieniutka powłoka, co wydawało się dosyć niemożliwe, zważywszy na to, że tutaj mamy inaczej zbudowane, ale zaraz to wyjaśnię, zresztą sam jeszcze nie do końca to zgłębiłem. I fajnie ten Nike Skin tak idzie tutaj i robi taki, taki zygzak nad, nad suszem. Ładnie to wygląda. Nie wiem czemu, no, oglądaliśmy się wcześniej tych przecieków, ale nikt nie zwrócił na to uwagi, no przynajmniej ja nie zwróciłem. Yy, może powiemy o tej podeszwie. Jest ten design, który może będzie się tam zmieniał. Yy, o podeszwie. Tutaj mamy notkę. No, notka tutaj mówi, że ta grafika na podeszwie będzie się ścierać wraz z użytkowaniem produktu, ale nie wpłynie na, jakby na, na jakość gry, na, na to, jak buty wspomagają naszą grę. Czy tam nie tyle wspomagają, co pozwalają nam dać z siebie stosunkowo yy, jak najwięcej. Ciekawe, że one się zetrą. Dlaczego nie zrobiono to tak, żeby się nie ścierały? Mi się wydaje, że to, co się zetrze, tak już patrząc na tą budowę, to będzie to na tej części. To się pościera. Natomiast to, co jest tutaj na, na tej płytce głównej buta, to powinno zostać, tak mi się wydaje. Wracając już do tak jakby zupełnie innej płaszczyzny o omawiania Hypervenom Phantom dwa, podeszwa jest, no może są jakieś minimalne różnice, ale to jest niewidoczne. Technologicznie jest taka sama jak w jedynkach. Zważywszy na to, że te jedynki były niemal dwa lata, to jednak mi się wydaje, że trochę rozczarowanie mogłoby to coś tam być ulepszone. Nie tyle rozczarowanie, co taka myśl. No, nie jest to fajne, jak ciągle się coś tam powtarza.
Co jeszcze? Weźmiemy ten, który rozbieramy, już go rozbierzemy do końca. Ten niech sobie tu stoi. Yy, od wewnątrz nie ma jakichś niesamowitych tutaj rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Może od razu się odniosę yy, do tego. Często się pytacie, pytając o podróbki, że na metce jest napisane made in gdzieś tam, gdzieś tam, i, a przecież ten but robiono gdzie indziej. Jeśli ktoś podrabia but, no to może podrobić też metkę, więc nie ma absolutnie co patrzeć na metkę. Z samej ciekawości w Bośni są Hypervenomy, przynajmniej ta moja para robione. Może być też potem gdzieś indziej, bo często yy, wapory są na przykład robione w paru fabrykach, więc yy, no, to, to jest absolutnie nie ma co na to patrzeć. Yy, czy się zmienił Flyknit sam? Nie wydaje mi się, wydaje mi się, że jest to dokładnie to samo. Yy, no, fajne tutaj rzeczy się dzieją. Yy, fajnie zrobione tak, że jeśli tutaj się rozciąga, to pod spodem jest taki pomarańczowy i on się nam uwydatnia. Mam nadzieję, że to widać. Yy, to jest fajne, na to warto zwrócić uwagę. W ogóle fajny jest tutaj kolor i sznurówki, które zostały pod to zrobione. Bardzo ładnie się to komponuje. Niektórzy narzekają na tą startową kolorystykę, ale no narzekacie, narzekacie, a powiedzcie, nie chcielibyście założyć na nogę? No właśnie. Yy, rozwikłam tą kwestię. O co tutaj chodzi? Dlaczego to jest takie odspolone? Sobie pomacam, wy sobie popatrzcie. A więc werdykt brzmi tak, wydaje mi się, że chodzi o to, iż na tej całej przestrzeni, tutaj widać, nie wiem czy zauważycie, czy dobre światło pada akurat, ale tutaj widać taką delikatną linię. I od tej linii zaczyna się właśnie to zgrubienie, które tworzy, tworzy tą przestrzeń, gdzie przyczepione są sznurowadła. Tutaj wszędzie jest normalnie, standardowo zbudowana cholewka, tak jak w dwóch poprzednich seriach, które otrzymały kołnierz. Czyli mamy wersję, yy, mamy layer, layer, co to jest layer po angielsku? Mamy no, warstwę yy, Flyknitu, mamy od środka jakieś takie delikatne wyściełanie, nawet nie tyle wyściełanie, co warstwę yy, czegoś między Flyknitem a stopą i mamy Nike Skin na zewnątrz. I to jest ten sam yy, Nike Skin, tam z pierdołowatymi różnicami, który mieliśmy normalnie. Tutaj się ciekawe rzeczy dzieją, do tego dojdziemy. A tutaj mamy to usztywnienie. I to jest wszystko przyszyte, czy tam przyklejone, nie wiem, do skarpety. Co to daje i dlaczego? Jedyne, co mogę powiedzieć, to yy, był ten problem z urywającymi się sznurówkami. Jeśli ktoś na chama zaciągał, to one się urywały. Yy, no i jeśli, jak dla mnie to jest kwestia tego, że ktoś nie umiał zawiązać albo nie pomyślał przy tym wiązaniu, ale może Nike Tutaj jakoś to uwzględniło i stworzyło but w ten sposób. Minusem jest to, że mamy jakieś zakłócenie tej gładkiej przestrzeni wspomaganej przez te cieniutkie sznurówki, które tworzyły no jakby po raz pierwszy z naszej stopy yy, z buta na naszych stopach taką powierzchnię, która idealnie oddaje kształt stopy i tak naprawdę moglibyśmy grać, jakbyśmy grali boso. Te nierówności, kość, która idzie na stopie, na przegubie, do tego nawet moim zdaniem troszkę się trzeba przyzwyczaić, albo można wziąć pod uwagę przy strzałach, że to trochę inaczej ta piłka tak siada jak no, w żadnych innych z racji tego, że nie ma zakłóceń. Tutaj znowu mamy trochę zakłócenie, ale też utwardzenie. Więc tak jak mówiłem, utwardzenie jakoś lepiej przenosi siłę strzału i też tak noga niekoniecznie będzie boleć w tych butach, jak powiedzmy w któryś ze standardową skarpetą. I dobrze, dwie inne sprawy. Pierwszą jest Flywire i widzę pewną ciekawostkę dotyczącą tego systemu. Flywire to są te nylonowe włókna, które tutaj idą, które gra, znamy głównie z Superfly. Były one obecne gdzieś tam też jeszcze w Tiempo. Jak czytacie tepy, to wszystko wiecie. Yy, I one są, one się wydawały takie grubsze i się wydawało, że być może one są trochę zmienione, jest to już jakaś tam nie tyle ewolucja, co jakieś takie udziwnienie, ulepszenie. Zawsze jeśli system jest dobry, mimo tego, że
Tutaj mówiłem na przykład w przypadku podeszwy, że no można by było zmienić. To jeśli coś jest tak dobrego,
tego, że, że jestem zwolennikiem, to zawsze tak niechętnie patrzę na te zmiany. Tutaj się wydaje, że jednak jest to to samo, po prostu bardzo mocno oplecione. Nie, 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 się wydaje, że ten narożnik jest taki bardzo tutaj, nie wiem, czy zgrzany, czy co, unieruchamia bardzo te, te włókna. Bardzo się odznaczają po prostu przez to. I to tyle. Wydaje mi się, że reszta jest taka sama, ale fajna rzecz dzieje się w środku, ponieważ nie jest on poprowadzony tutaj na całym, całej długości, tylko tutaj jest tylko kawałeczek. I to jest ciekawe ze względu na to, że tutaj uderzamy boczną częścią stopy, zazwyczaj tą kością, która nam wystaje, gdzieś tutaj tą przestrzenią. I widocznie, yy, czy w wyniku jakichś tam eksperymentów, czy po prostu dla bajery, po to, żebym ja recenzując te buty zwrócił na to uwagę, bo wiadomo, że jeśli ktoś się zna, to spojrzy na to i powie, a to może właśnie być tak, jak ja wam teraz mówię. Yy, stwierdzono, że te, te, te włókno Flywire tutaj może przeszkadzać i zostawiono tą przestrzeń pustą. Czy to faktycznie jest coś fajnego, na co można zwrócić uwagę, no to już okaże się po tym, jak założę te buty na stopy. I ostatnia część, tutaj te, te wzoreczki, które widzieliśmy. Bardzo fajnie się one prezentowały na zdjęciach i zadawałem sobie pytanie, czy to jest może coś takiego jak w Maestri, takie poduszeczki czy coś. Po naciśnięciu jest to delikatna warstwa czegoś, szczerze powiedziawszy przypomina mi trochę, chociaż znacznie, znacznie to jest tylko takie przypomnienie, że no coś tutaj jest podobnego, ale nie jest to to samo. To samo, co mieliśmy w zachwalanych przeze mnie Puma Evo Power jeden i w tej chwili już tego nie ma, takie wypełnione czymś poduszeczki. I według mnie tu może być taka cieniuteńka naprawdę warstwa czy pianki, czy czegoś nieporównywalna do żadnego innego wcześniejszego modelu, typu właśnie Maestri, bo tam to było bardzo, bardzo uwydatnione. Delikatna pianka czegoś, zgrzana takimi, po, poprzegrzewano, jest takie słowo, takimi liniami.
Po to, żeby właśnie może bardziej elastyczna była. O, elastyczność, zaraz do tego dojdziemy. Yy, czy po prostu, żeby nadano yy, taki wygląd, bo to też fajnie wygląda. Yy, myślę, że koniec końców yy, trochę może by na tym zyskać prowadzenie, bo jednak piłka, jeśli się po nierównościach przesuwa, to my czujemy, czujemy te, yy, że po tych nierównościach ona sobie przechodzi, przez to czujemy lepiej piłkę tak naprawdę de facto. Yy, przynajmniej tak mi się wydaje, że jeśli but, but jest taki super gładki, to to nie jest do końca najlepsze, bo on gdzieś tam się nam ślizgnie, nie ma tego czucia. I to jest jeden. Przy przyjęciu to nie pomoże, ale ogólnie te wszystkie bajery, to wszystko, co tutaj powiedziałem, że tutaj flywire nie ma, że tutaj yy, może nie uwierać. No zakładamy ten but i mamy nadzieję, że on jest lepszy i na taki wygląda. Przynajmniej niektóre rzeczy poprawiono, a to jak wiemy gdzieś tam wpływa znowu na głowę. To, że się podoba, to, że jest fajna kampania i tak dalej. To jest ta część, która gdzieś tam wpływa na końcową ocenę, yy, mimo to, że w części jakiejś performance'owej się od tego dystansuje. Co tu jeszcze można powiedzieć? Można sprawdzić tak ogólnie, czy sztywność jest jakaś fajna. Wydaje się, że jest na poziomie takim samym jak w jedynkach. Tutaj nie ma żadnych czarów. Wydaje się też, że trochę twardsza jest cholewka. Przez to, że ta warstwa jest tutaj pokryta to, tymi jakimiś pianeczkami w środku, czy, czy czymkolwiek, co to by było. Tutaj jest trochę sztywniej. Yy, Czy to dobrze, czy niedobrze? Sztywniej. Różne bywają opinie, szczególnie na temat podeszwy. Tam bardziej można dyskutować na tym, czy lepsza, czy gorsza. Teoretycznie cholewka sztywniejsza to gorsza, ale jest tutaj tyle elementów, które wpływają końcowo na opinię, że trudno powiedzieć. Ja sobie jeszcze te buty trochę poobracam, jak się znudzicie moim gadaniem, przynajmniej będziecie mieli obraz. Yy, myślę, że na ten moment nic innego tutaj mi nie przychodzi do głowy, żeby było warte wspomnienia. Wiele rzeczy na pewno wyjdzie w graniu, wiele rzeczy na pewno jeszcze Nike do tego dołoży, na pewno jeszcze pojawią się jakieś fajne filmiki. No i co? Czekamy na pojawienie się Phantom dwa na boiskach, już co Lewy ma na treningu oficjalną kolorystykę. Potem w finale Ligi Mistrzów. A co będzie potem? Potem jeszcze mamy wiele kolejnych kolorystyk, no i wersję skórzaną, o, o której pisaliśmy, że po-, pojawi się w lipcu. No i to jest taka kolejna rzecz, na którą będę wyczekiwać i będę ciekaw, jak to się zaprezentuje, bo tak jak tutaj właśnie mówimy, że ta cholewka jest trochę sztywniejsza i tak dalej, tam takie rzeczy mogą być zupełnie, zupełnie inne odczucia mogę mieć. No i też ciekawe, jak skórę nałożą na, na skarpetę, czegoś takiego jeszcze nie było, więc jest to dosyć ciekawe. Zrobię jeszcze kilka ujęć. Chłopcy, którzy byli, wyszli tutaj na W F-ie, mnie poznali i pewnie chętnie by podbili i sobie obejrzeli nowe korki, więc może to się stanie, może nie. Nie chcę przeszkadzać też W F-iście, zobaczymy. Kilka ujęć. Życzę miłego oglądania, a ja idę montować filmik. Dzięki.
Tak, chcecie, możecie zobaczyć. A chodźcie tu, chodźcie, tak? Będziecie na filmie, bo właśnie nagrywałem na tepy. A już nie zasłaniacie już tu? Dobra, macie i powiedzcie mi, co myślicie.
Fajne, fajne. No, super kolory. Ale takie trochę sztuczne.
Dzisiaj była premiera dopiero, więc jedny jesteście jednym...
Wołają nas. Ej, są zajebiste.
Jesteście... To się wypika. Jesteście jednymi z pierwszych w Polsce, którzy mają je w ręce w ogóle. Jeszcze nie ma w sklepach.
A pan grał w L K S-ie.
Gdzie? Tak, no gram, gram.
Potem gramy.
Dobra, okej, dzięki pana. I spóźnienie mają na biologię.